Pan radny Ostrzyżek, proszę bardzo.
Panie wójcie, jakby pan pokazał, co to będzie budowane w ramach tej konstrukcji, taka ostateczna wersja, jak to będzie. Tej obwodnicy Raszyna. Może ma pan takie?
To znaczy, ja mam tylko taką wersję, którą tu mamy orientacyjną, przekazaną nam przez, przez wykonawcę, bo my nie, ja nie mam jeszcze takiej wersji, która została zatwierdzona przez Generalną Dyrekcję, a właściwie przez wojewodę. W części tak zwanego pierwszego etapu, czyli tej czerwonej linii, biegnącej tak do pól e, sękocińskich, to się pokrywa w bardzo znacznej mierze z tym, co było proponowane kilka lat temu. E, Poza jednym, no tutaj udało nam się, prawda, pewne uciąglenia, czyli takich ciągłość dróg lokalnych.
To tam do Krakowskiej nie dochodzi, tak?
Nie, no, to jest pierwszy etap i ten etap ma już tak, Z L I T pierwotny i ten Z L I T taki zamienny, który tam w niewielkim stopniu zmienia przebieg niektórych dróg takich serwisowych, jakieś tam przystanki dodatkowe, dzięki między innymi tutaj i, i ingerencji w to pani radnej Teresy. Natomiast etap drugi ma od skrzyżowania z ulicą Słoneczną, zwaną skrzyżowanie z, z Magdalenką, prawda, sami wiemy, że to jest błędne, ale z Sękocinem jest wydany dwunastego września wniosek o wydanie Z L I T-u i czekamy na rozstrzygnięcia. Bardzo wiele siły wkładamy, no nie tylko my, ale również i inne podmioty, tak powiem, na to, żeby zapewnić tutaj budowę takiego pełnego węzła, który by obsługiwał naszych mieszkańców. Może się to uda. Ekrany mają być mniej więcej od początku opracowania, czyli tutaj na wysokości lasu I B L-u do mniej więcej tak do połowy tego odcinka, czyli wysokości gdzieś e, ulicy, e, która e, może być połączona z tym, e, z ulicą e, Krakowską, czyli nazwaliśmy ostatnio ulicą Franka, tak? Ekrany wzdłuż tej nowej, budowanej trasy. Wzdłuż starej trasy nie, nie są, nie będą przewidywane nigdy ekrany.